Gołąbka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Synogarlica już odnalazła przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty.
Dzień dwudziesty ósmy. Ojcze, przychodzę prosić Cię z Jezusem. Ojcze, przychodzę przed Twoje oblicze wraz z Jezusem, Twoim Synem, by prosić Ciebie o wszystko, czego potrzebuję. Dziękuję Ci, Ojcze, że przewidziałeś to, iż świat Ciebie nie pozna, nie dostrzeże prawdziwego Twego oblicza, że ten świat będzie się Ciebie lękał i niewielu będzie miało śmiałość bezpośrednio przychodzić do Ciebie i prosić Cię o cokolwiek. Ten świat, Ojcze, naprawdę Ciebie nie zna. Nie zna Twojej dobroci, Twego miłosierdzia. Nie poznał Cię jako dobrotliwego Ojca, do którego można przyjść jak małe dziecko do swego Ojca, bez niepokoju w sercu i bez lęku. Ojcze, dałeś nam swego Syna, aby objawił nam Twoją miłość i ukazał Twoje ojcowskie oblicze. To Ty, Ojcze, zrodziłeś swego Syna już przed wiekami, wypowiadając słowo. To Ty, Ojcze, postanowiłeś w swej dobroci i trosce o nas, swoje dzieci, aby Twoje słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. To Twoje słowo, Ojcze, Twój umiłowany Syn, poczęty z Ducha Świętego i zrodzony z Ciebie, jest tak często tym pośrednikiem między Tobą a nami, Twoimi dziećmi. Ty, Ojcze, nosisz Go zawsze w swoim wnętrzu, bo Ty i Syn jesteście jedno. Tak niewielu rozpoznaje Twoją miłość w Jezusie, a Jezusa w Tobie.
Ojcze, przepraszam Cię, że tak często lękam się przychodzić bezpośrednio do Ciebie, że czasem w moim sercu gości strach. Czuję się niegodna, boję się, że mnie odrzucisz, że ukarzesz za moje przewinienia. Zabierz proszę ten fałszywy obraz Ciebie, te wszystkie nieprawdy, które przez lata nagromadziły się w moim umyśle. Oczyść moje serce, by zaufało Tobie i rozpoznało w Tobie prawdziwego Ojca. Ty, Ojcze, w swej łaskawości dajesz mi wybór i mówisz do mnie: przyjdź, dziecko, do mnie, a jeśli się lękasz, przyjdź przez mego Syna. Tak więc, Ojcze, przychodzę dziś przed, przez Twojego Syna do Ciebie, wierząc, że Jezus mieszka we mnie i że każde moje słowo wypowiedziane z miłością staje się także Jego słowem. A słowo Jezusa, pełne mocy i prawdy, są zawsze zawarte w Tobie. Ty, który tak kochasz Syna, nie możesz odmówić także tym, którzy przychodzą do Ciebie w Jego imieniu. Dzięki obecności Jezusa we mnie, moja modlitwa staje się pełna i czysta, bo On dodaje jej swojego światła, swojej mocy, swojej miłości. Jezus jest moim pośrednikiem, jest moim Zbawicielem. To od Twego Syna uczę się, jak prosić z wiarą i z pełnym zaufaniem Twojej woli. W Nim i przez Niego moje słowa nabierają sensu, a moje serce staje się bliżej Twego. Proszę Cię, Ojcze, przyjmij moje modlitwy. Niech każde moje słowo, nawet to niewypowiedziane, znajdzie swoje miejsce w Twoim sercu. Dziękuję, że w Jezusie jestem Twoim dzieckiem, które zawsze może do Ciebie przychodzić. To w Nim składam całe moje życie, w Twoje ojcowskie ręce. Ojcze mój, Ojcze dobry, Tobie się ofiaruję, Tobie się oddaję.
Bóg Ojciec Wszechmogący, Abba Tatuś, niech obdarza Ciebie nadzieją, która zawieść nie może. Niech ta nadzieja będzie jak kotwica mocno trzymała się w Twoim sercu, abyś patrząc przez Jezusa, Jego mękę, śmierć i zwycięstwo nad grzechem, śmiercią, szatanem, patrząc na Ojca właśnie przez Jezusa, żebyś mógł uchwycić się tej nadziei, dziedzictwa niezniszczalnego, i niewiędnącego, które jest zachowane dla nas w niebie. Otwieraj się na nadzieję w ciągu dnia i w nocy, także w czasie snu. Niech Bóg, Ojciec Wszechmogący, utuli Cię mocno do swojego serca i swoją miłością coraz bardziej niech Ciebie prowadzi do bram swego królestwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Gołąbka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Snogarlica już odnalazła przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty, żyła ukryta w samotności i w samotności swe gniazdo uwiła. I w samotności ją prowadził umiłowany, w którym siebie zagubiła. I jego w samotności miłość zraniła.